W ostatnich meczach ligowych nasz stadion świecił pustkami.
Teraz musimy zrobić wszystko, aby w następnym meczu zapełnił się do ostatniego miejsca.
Piątego października o godzinie osiemnastej wszyscy spotykamy się na stadionie imienia Floriana Krygiera w Szczecinie, aby wspólnie dopingować rozpędzoną stronę mistrza, szczecińską Pogoń. Mecz na szczycie T-Mobile Ekstraklasy. Pogoń Szczecin, Górnik Zabrze. Pamiętaj, że jesteś dwunastym zawodnikiem i nie może cię tam zabraknąć.